No, bezpieczeństwo jest ważne, rozsądna jazda jest ważna, do tego też zachęcamy do turystyki motocyklowej, ale wspomnieliśmy o naszym wzroście. To też pytanie, bo ja patrząc na motocykle też często patrzę na wysokość kanapy. Wzrost ma znaczenie przy wyborze motocykla?
Popularna rzecz, bardziej twoje nastawienie. Faktem jest, i też musiałem się z tym przeprosić, że z pewnymi dużymi motocyklami nie będę w stanie zrobić niektórych rzeczy, które zrobią z nimi ludzie o potężnym wzroście. I tutaj mówimy o, nie wiem, na przykład bardzo popularnym content creatorze ze świata motorków ADV, weźmy Paula Teresa, który wyprawia niesamowite rzeczy na dużych motocyklach adventure'owych. Tylko że TikToki i Instagramy nie podają za każdym razem, że facet ma prawie 2 metry wzrostu. I ja z moimi krótkimi nóżkami pewnych rzeczy nie zrobię. Natomiast moim zdaniem czasami ograniczamy się za bardzo i za dużo właśnie na forach internetowych, które wspominałeś też wcześniej, pojawia się wpisów typu a mam 1,68 m, to ten motocykl już nie. Kompletnie nie. Nie, jakby dlaczego nie? A być może on mi się tak podoba, że chciałbym się nauczyć dawać sobie z nim